Na Dzień Dziecka życzyłabym sobie dzisiaj, żeby skończyć bieg bez zadyszki, żebym dała sobie super radę.
Dzień Dziecka przede wszystkim się kojarzy z prezentami, z życzeniami i z fajną zabawą.
Takim ciepłym, z poczuciem bezpieczeństwa i z radością.
Dzieci nie mam, planuję, pracuję nad tym.
No moje dzieci już dostały prezenty, także już jesteśmy po Dniu Dziecka, także dzisiaj biegnę dla dzieci z domów dziecka.
Pomimo tego, że tyle osób mówiło, że nie dam rady, dałam i to wszystko dla dzieciaków. Jestem szczęśliwa, super!